Siemaneczko, z tej strony NightShade. Ogólnie ja już miałem jedno konto YouTube, na którym posiadałem dwadzieścia pięć coś takiego subskrypcji. No ale postanowiłem stworzyć to konto. Tak, to konto, które widzicie właśnie na ekranie. Jak widzicie, nie posiadam tu nic na razie. W ogóle nawet tu nic nie posiadam. Nie posiadam ani jednej subskrypcji, ani po, nawet nie subskrybuję żadnych youtuberów, nic. Jeszcze nawet dostosowanego kanału nie mam. No. Chciałbym was zaprosić tylko na mojego Discorda. O, to jest mój Discord. Tak wygląda. Chyba, oj, przepraszam, przepraszam was bardzo, że uderzyłem przez przypadek. Okej. No, myślę, że to by było na tyle. Jak na, jak na ten filmik, nie wiem, czy powitalny to można nazwać. No. Ma, mam na myśli nagrywać na tym YouTubie, na tym kanale w sumie YouTube. Chciałbym bardzo nagrywać odcinki z gier, N P Minecraft, Roblox, a co tam się jeszcze znajdzie, C S G O, Fortnite, a nie, Fortnite nie ma. Na przykład League of Legends, jakieś, na pewno jakieś live'iki, streamki długie będą. W tym tygodniu postaram się zrobić dwudziestoczterogodzinnego live'a. I ogólnie, no. W sumie to by było na tyle. To był tylko taki wstępny odcineczek. A my się widzimy albo jeszcze dzisiaj, jak mi się coś uda nagrać z Discorda, albo jutro. No to trzymajcie się i elo. Wszystkie moje, wszystkie moje e, multimedia, ma-, multimedia macie w opisie. Trzymajcie się i elo. Życzę wam miłego wieczoru.